Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jest, słuchajcie, sobota, poranek, ja dopiero wstałem, a moja sąsiadka lat 90 kilka znów pracuje w ogródku. Kiedyś już wam ją pokazywałem. Coś niesamowitego, słuchajcie. I tak pomyślałem, że przy okazji zrobimy lekcję. Bo co ona robi? Plewi motyczką, grzebie sobie motyczką. Jak jest motyczka? Motyczka, słuchajcie, to jest hoe. Ale jak to zwykle bywa w języku angielskim, rzeczownik jest też czasownikiem, czyli she is hoeing her soil, tak? She is hoeing, grzebie motyczką. A czemu ona to robi? No zapewne usuwa chwasty, plewi. She is removing the weeds. Removing the weeds. Ewentualnie chce spulchnić ziemię, czyli break up, rozbić. She's trying to break up her soil. Ok? Czyli hoe motyczka albo grzebać motyczką. Break up soil to rozbić ziemię, czyli tak naprawdę spulchnić. A to wszystko robiła na swojej działce, czyli słuchajcie, plot, ale często mówią plot of land. Plot of land. Sam plot to jest też spisek na przykład. Natomiast jeżeli to jest działka rekreacyjna, no to nazywamy to allotment. Czyli mógłbym powiedzieć, she's working on her allotment, na swojej działce. Dzięki, trzymajcie się. No i życzmy sobie, żebyśmy dożyli takiego wieku i wciąż byli tak aktywni jak moja sąsiadka. Trzymajcie się.